Hej, przestań!
Dlaczego nosisz to pudło i mundur policjanta?
Pewnie go ukradł?
Jestem policjantem.
Zdejmij to głupie pudło.
Przykro mi, ale nie mogę.
Tchórz z ciebie.
Szybko! Obrabowali bank!
Czas na pef-pef z tymi głupkami.
Hej, ja też mogę robić pef-pef.
Spadaj, kartonowa głowo!
Tak, nie masz nic lepszego do roboty?
Uciekają.
Jak to złodzieje uciekli?
Przepraszam, szefie. Byliśmy zajęci drażnieniem chłopca z pudłem.
Jesteście o krok od zwolnienia.
Przepraszamy, kapitanie.
Już więcej nie zawalimy.
Porwano dziecko. Ratujcie je, jeśli chcecie zatrzymać pracę.
Mogę pomóc uratować dziecko.
Kto wpuścił tutaj tę dostawę z Allegro?
Kim jesteś, chłopcze z pudłem?
Jestem byłym komandosem marynarki wojennej, szefie.
Pewnie ma na koncie ludzi.
O wiele lepszy niż ci idioci. Ale jak wrócisz, musisz pokazać twarz.
Tak jest, panie generale.
Dotknął mnie łyżką.
Przestań!
Rzuć tę przeklętą łyżkę.
O mój Boże, przebił go.
Pokaż teraz swoją twarz, chłopcze.
W porządku. Teraz znacie mój sekret.
Tak?
Zatrudnić go? Komentuj, aby zwolnić Pipo i Saszę.
Nie masz Robuxów? Po prostu kliknij link w moim bio.